Tam jest ogromny czas.
To tu jest jeden budynek, a ten drugi?
Ten drugi budynek za nami, budynek banku PKO, tylko ja nie wiem, jak go będziemy...
Mhm. Obejdziemy go.
No to ten budynek był... Ten budynek w czasie okupacji był budynkiem Gestapo, Geheime Staatspolizei po 27 stycznia 1945 roku. W tym budynku swoją siedzibę znalazła Informacja Wojskowa, Główny Zarząd Informacji, czyli Bezpieka Wojskowa oraz Smierszu, sowiecki kontrwywiad wojskowy. A opodal jest utajniony areszt NKWD.
No właśnie.
Zaraz.
Dojdziemy do tego. Jesteśmy przed budynkiem.
Jesteśmy przed budynkiem obecnego banku PKO BP. Po 1 września 1939 roku, właściwie od 4 września 1939, kiedy do Będzina wkraczają Niemcy, w tym budynku swoją siedzibę znajduje Geheime Staatspolizei, tajna policja polityczna. Należy przypuszczać, że zachowane pod tym budynkiem piwnice były wykorzystywane przez hitlerowskich, przez niemieckich okupantów, były wykorzystywane jako katownie. No, po 27 stycznia 1945 roku, w momencie wkroczenia do Będzina oddziałów II Armii Wojska Polskiego oraz oddziałów sowieckich, w tym oto budynku instaluje się informacja wojskowa, czyli wywiad wojskowy, bezpieka wojskowa stworzona przez komunistów na wzór sowieckiej Smierszu oraz sowiecki kontrwywiad wojskowy Smierszu. Są to dwie organizacje, które stawiały sobie za cel walkę z polskim państwem podziemnym, z polskimi patriotami. Po 1953 roku w tym budynku, po wyjściu Sowietów, swoją siedzibę otrzymuje Miejski i Powiatowy Urząd Bezpieczeństwa Publicznego, który trwa tu do 1954 roku, to przed budowania tego Komitet Bezpieczeństwa Publicznego, i jest to później siedziba milicji i siedziba Służby Bezpieczeństwa do momentu wybudowania nowej komendy znajdującej się przy ulicy, jaka to jest ulica?
Bema.
Przy ulicy Bema. Niedaleko o wielkości tego budynku może świadczyć znajdujący się po mojej lewej ręce obrys budynku zakończony charakterystycznym wjazdem. Pod tym budynkiem znajdują się jakby dwa systemy piwnic podziemi. Należy również przypuszczać, że były one skwapliwie wykorzystywane do przesłuchań przez sowieckich i przez polskich zbrodniarzy.
Faktycznie olbrzymi.
Zaraz natomiast przejdziemy pod kolejny budynek.